Cześć, witajcie, ja jestem Piotr z kanału Peter i Minifigurki, a dzisiaj się zajmujemy kolejnym zestawem świątecznym, a jest to zając wielkanocny. Zestaw jest z 2021 roku, cena katalogowana to jest całe 69,99. No pochodzi to z serii Lego Okolicznościowej. Jest to zestaw wielkanocny, bardzo ładny tutaj jest opakowanie. Wow, aż tutaj mi kamera trochę się przewróciła. No tutaj już to zostało otworzone. No naprawdę bardzo fajne tutaj są te grafiki. Tutaj nam też pokazują, że w podobnym stylu jest ten misiu i polecamy go kupić, a ja go nie mam, a może jeszcze kiedyś się nadarzy okazja, więc ja już tutaj patrzę. No a w środku jest dużo worków z klockami i taka fajna instrukcja w wersji książeczkowej. Cztery worki nieponumerowane, dużo takich piaskowych elementów. Speed buildu robić nie będę, ponieważ to nie jest mój zestaw, tylko zestaw mojego brata. Bardzo dziękuję za użyczenie do unboxingu i do recenzji, więc widzimy się na gotowej recenzji. No dobrze, nasze kicajło jest już zbudowane. Konstrukcja jest naprawdę słodka. Dużo jest tutaj przede wszystkim na tych takich, znaczy to nie są tile, no po prostu to są boki różnych brików. Ale to wtedy jest tak fajnie to wygląda, no że to po prostu jest płaskie i dobrze. Może zacznijmy sobie od tych jajek. No one są zbudowane praktycznie tak samo, tylko trochę są inne kolory, które są naprawdę bardzo unikatowe i niespotykane na co dzień. Tylko tutaj dziwnie tak, że jednak zrobili pojedyncze takie, a nie, że zrobili tak jak tutaj. Ale po prostu wtedy jest więcej elementów na opakowaniu. No więc tak się prezentują jajca. Tutaj mamy podstaweczkę, która jest naprawdę spoko. Tutaj jest dużo płaskich tajli. Tutaj właśnie są te elementy, na których stawiamy jajka. I tam też jest w środku taki easter egg, że tam jest chyba marchewka z tego, co kojarzę. O, zobaczcie, coś takiego. <laughs> Więc naprawdę bardzo fajnie upchane, a jednak robi tutaj to też za to, żeby podtrzymywało to. Więc bardzo ciekawy tutaj to jest sposób na to. No bo jednak zajączki no to kochają te marchewki. Co do naszego zajączka, jest on naprawdę bardzo słodki. W takim tutaj to nawet nie jest oczko z BrickHeadz, tylko po prostu zwykłe oko, które jest nadrukiem. Możemy tutaj tym ruszać jak chcemy. Tutaj tak może sobie robić. Również możemy sterować nóżkami, chociaż no chyba bardziej tutaj, no nie wiem, no ewentualnie, nie, no nie ma po prostu innej opcji, no tak po prostu musi stać. Tutaj mamy też takie elementy zaokrąglone, które są chyba z Super Mario Bros. Super Mario, nie, to jest po prostu Super Mario.
Z tej nowej serii, znaczy nie nowej serii, no już która trochę ma, ale no tam po prostu takie z nadrukami elementy były. Mamy fajnie zbudowane nogi, tutaj dużo tych takich tanowych elementów, fajnie tutaj są te również, fajne są również te tutaj różowe małe elemenciki, więc spoko, tutaj taki fajny pyszczek, więc to naprawdę spoko się prezentuje. Tutaj mamy łapki, ale one już się nie ruszają, no czyli po prostu on musi stać w takiej pozie, jak tutaj się prezentuje. Tutaj ustawiać go no na różne sposoby możemy, ale chyba tak jest najlepiej i najprościej. Również tutaj te kwiatki są naprawdę spoko. Jajka tutaj również możemy sobie ustawić tak jak chcemy. No czasami tutaj to nie chce właśnie się trzymać. Więc naprawdę zestaw jest spoko. Ja wam go polecam. No wiadomo, już po Wielkanocy, ale może jeszcze gdzieś kupicie, traficie na dobrą ofertę. Wtedy kupujcie, bo dużo fajnych elementów, jeżeli typowo pod rozbiórkę. I naprawdę również zestaw ma swój urok. Więc tak, plany na ten tydzień. Sobota, no to jeszcze będziemy w tym klimacie świątecznym, czyli będzie recenzja owieczki z Brickheadsu. A na kolejny tydzień, oj, będzie się działo, więc poniedziałek, czwartek, sobota się dużo dzieje, a również zmieniłem wczoraj baner. Ocencie, czy wygląda fajnie, więc ja się z wami żegnam. Dzięki. Bye!